Okej, jesteśmy w Freddy Fazbear's Camp Pizza.
Tak.
Jesteśmy w biurze. Mamy tutaj Jacketa, który ma pięści w dłoniach, który teraz kuca. Muszę teraz wziąć pięści dłonie. I patrzcie, jak wyglądam. Kurde, jak ja wyglądam creepy. Au, kamera. Chłopca mi zabrał. A, bierzemy pięści dłonie. Usecz, tu mamy też wykorzystanie. Mamy power left. Czy tu działają? Tu się, to, to jest ta mapa. Bo jak się podchodzi, to działają.
Tak, to jest to.
O kurde. Czy działa? Dobrze działają. A, bo nie, jednak nie. Bo jak klikam cam pięć, to pokazuje mi Foxy Pirate Cove. Dobra, czekaj, ja, ja mutuję, ja mutuję.
To patrz na... Patrz na animatroniki.
No.
He.
No, jestem, patrzę na nich.
Nie widzisz?
Nie.
Tibakuje.
A, widzę twój łeb. Bo na kamerze jesteś niski od nich o wiele. Bo ja bo, bo biorę Pirate Cove.
Dzięki.
Co dzięki?
Będę miał miniat... Będę miał miniaturkę.
Może nie. Żeby nie było widać to coś na dole. Tutaj. Tam gdzie bije. Przynajmniej... Czy ja mam nogi? No tak, przecież my gramy na moich, na mojej mapie, więc mamy nogi. Wow. <laughs> Bo ale ty patrzysz, jak ty wyglądasz, jakbyś patrzył sobie. Mam nogi. Jak się cieszy. Dobra, patrzymy na kamery.
No.
Na razie jest spokojnie, a ty widzisz, że patrzy na nie?
Tak, widzę to.
A jak zmieniam?
<laughs>
Chłopca się zabił, bo zobaczył. Dobra, wezmę sobie tylko lootable core i wezmę sobie corpse mod na dziewięć tysięcy, będziesz musiał, będziesz to widział. Cholera, nie to.
Bonnie się ruszył.
Co? Gdzie on jest? O, Foxy?
Tak.
Jest, widzę go. Ale ciemno on jest, what? Zobacz sobie.
Ty, on się rusza.
No, mówię ci, to jest ta mapa. On się ruszył.
O kur...
Gdzie on idzie? Yy...
Employees only.
Widzę, widzę go na kamerze, jak przyszedł. On się naprawdę rusza. Chodź do mnie. On się rusza na kamerze.
Chodzę do siebie. Znaczy do biura.
Co? Patrz, jaki creep. Jo. Czekaj, ja idę tutaj. Nie ma tu wentów. A można iść do kitchen? Można, a jest tutaj Golden Freddy?
Nie ma.
Ja mogę... Nie, ja myślałem, że mogę wyjść z placówki.
Czekaj, czekaj.
Wyszedłem.
Co?
Wyszedłem z placówki, fajnie tu.
Ale nie no, jak typowe rosyjskie miasto, nie wiem. Dziwny ten FNAF, taki rys.
Yeah.
Dobra, chodź, idziemy. Ej, niby jest dwunasta w nocy, a wygląda chyba godzina dwudziesta jakaś. I lato. A ja się boję, że on idzie. Gdzie on jest?
Tutaj stoi, stoi przy nim.
Idę do biura.
Spoko. On, on idzie do biura.
On teraz kampi. Boże, jak on wygląda dobrze. Ej, zabiły mnie drzwi.
<laughs>
Czekaj. Nie nadużywaj drzwi. Bo tak.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Na początku. To gdzie się respawni.
Mhm.
Ej, bo jestem w tobie. Ej, teraz to w ogóle jestem wszystkim.
Nie.
Ej, weź tu podejdź. Kurde. Idź na chwilę. Weź tak zrób głową.
Ży- Nie.
Kurde. Co się stało?
Zabiłem mnie.
Kto?
Nie wiem. Sam się zabiłem.
Popełnili samobójstwo. On tu stoi. Czekaj, ja biorę Pirate Cove.
Czekaj, nie wejdzie tu.
Czekaj, czy się...
On tu nie wejdzie.
Ej, bo czemu kamery nie działają? A, dobra, działają. Gdzie jest Chica? Oba jest. Ona jest w, w toalecie. Ło! Jezu, za, za, zasłaniasz mi, nie da się przechodzić. A jest tutaj dalej? Zobaczmy. Nie wiem, nie mogę stwierdzić. Sprawdźmy. Jednak tak.
Widziałeś kogoś tam jeszcze?
Nie! Szybko!
Nie? Halo, czekaj, czemu to nie działa?
Kto poszedł? Jest, poszedł.
Nie mogę.
Co?
Nie mogę ich zrespawnić. Kurde. Dobra, jest czwarta I M.
Nie, myślałem, że Foxy się rusza. Bonnie jest. Ty mnie widzisz na kamerach?
Chica. Czekaj, muszę iść. Ech. Tak, widzę cię.
I co robię?
Świecisz latarką.
O, on tu idzie! Co się stanie, jeśli wejdzie we mnie?
O!
Co się stało?
Co się stało?
Chica mi wyskoczy. Chodź do kuchni.
Ale ona robi jumpscare?
Szybko, chodź. Szybko. Patrz. Patrz.
Wiem, widziałem to. U Chuckena. Weź do niej podejdź. Zrób jej slap. No, ona chyba dała większego slapa.
Slapa w dupsko.
On chyba tu zaraz przyjdzie. Czwarta jem dopiero? O nie, on tu idzie. O dobra, idzie do klozetu. Tu zostało nam dużo energii. Łatwizna ta praca.
No, ale mała pensja.
Zaraz a piątej nocy będziemy umierać. Ała, czemu kliknąłeś drzwi?
Mała pensja, tylko sto dolarów. sto dolarów za tydzień. To jest naprawdę mało.
Chyba... No czemu mnie zamy zostaw te drzwi, kurde? Bo zaraz pokadaj, dam, dam ci taką bronią, że ci zlaguje Garry's Moda. No, to jest największy ból gracza. Jezus Maria, gdzie ty jesteś? Ej, przestań być we mnie.
Ty, ty.
Teraz to w ogóle jesteś w ścianie. O, jesteś żyrandolem.
Żyrandol.
A, bez... A, weź Foxy'ego, zobacz. Co to jest? Jak ty zobacz Foxy. Nie jest dobrze.
Nie ma.
Ona tu stoi. Jezu, przestraszyłem się. A, czekaj.
Ty, gdzie jest bon?
Tutaj, przy drzwiach po lewej.
Nie mam jak wejść.
No to musisz po, przej, musisz poczekać. No radę, poczekasz.
Czekam.
Nie wiem.
Czekam.
O nie, ona tu idzie. Co to było? Czemu on sobie tylko... Pie takie piękne ząbki. Dobra, po niej se poszedł. Dobra, o, udało się. Ale jak ona? Ona tu idzie?
Nie, stoi tam.
Pokaż. Y, patrz! Widziałeś to? Uhu, idealnie pod szóstą.
O. Szósta jem. A, łatwa ta gra. I łatwa praca. Nie ma jak to wygrać. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Życzymy wam miłej nocy.
Tak.
Bye.
Bye bye. Jeszcze dla was zrobię taki fajny dance.
No i koniec.
Patrzcie. Tańczymy, tańczymy. Balujemy, balujemy. I ten mój skin X D. Ej, ej, ała, o.